Obajte tisíc, E7, jede proti.
Gonitwa za kierowcą BMW z zakazem prowadzenia pojazdów. 18-latek zabiera auto współlokatora i obraca je w popiół. Skoda, w której drzemie dusza driftera, Honda CBR w starciu z mundurowymi, czy mężczyzna, który poszedł na czołówkę z policją. Zapraszam. 9 listopada około godziny 2 w nocy policyjne patrole włączają się w pościg za pojazdem, którego kierujący nie zatrzymał się do drogowej kontroli. Uciekinier w Lexusie zostaje doścignięty, jednak po chwilowym zmniejszeniu prędkości nabiera apetytu na gwałtowne wciśnięcie gazu w podłogę, prowokując mundurowych do podjęcia kolejnej, tym razem dużo bardziej niebezpiecznej pogoni. Mężczyzna ledwo wyrabia się na zakręcie, po czym rozpędza pojazd w kierunku autostrady D10 na Pragę, gdzie osiąga prędkość miejscami dochodzącą do 220 km na godzinę. Do pościgu stopniowo włączają się kolejne jednostki policji, jednak delikwent nie zamierza odpuścić. Akcja przenosi się znów do miasta, gdzie 46-latek zostaje zmuszony do zatrzymania przez trwające w pobliżu prace drogowe, tarasujące mu przejazd. Gleba, kajdanki i badanie alkomatem, które potwierdziło obecność 2 promili w wydychanym powietrzu. Tak zakończyła się zabawa w rajdowca, za którą przyszło mężczyźnie utracić prawo jazdy oraz może słono zapłacić bądź trafić do więzienia na rok. Zaledwie 18-letni kierujący, który bez pozwolenia i pod wpływem alkoholu zabrał pojazd swojego współlokatora, sprowokował policyjny pościg, kierując się w stronę Hradca Kralowe. O niebezpiecznej jeździe kierującego, który bez tylnego zderzaka i z uszkodzoną oponą pędzi autostradą D11 z prędkością nawet 200 km na godzinę, poinformowało policjantów kilku świadków. Młodzieniec nagle traci panowanie nad autem i uderza w barierki. Odlatują elementy prosto w stronę policjantów, za pojazdem spowija się dym, a iskry powodują pożar. Wobec 18-latka wszczęto postępowanie karne w związku z przestępstwem nieuprawnionego korzystania z cudzego mienia, za co w przypadku skazania grozi mu m.in. kara do 2 lat pozbawienia wolności. Pojazd doszczętnie spłonął. Dość niedawno w Żaroszicach 22-latek ze Skody niczym zając z kapelusza wyskakuje prosto pod policyjny radiowóz, aż ten musiał zatrzymać się kompletnie do zera, by uniknąć kolizji. Oczywiście taki wybryk nie może pozostać bez odpowiedzi, więc mundurowi szybko zawracają i pędzą na sygnałach za bardzo pospiesznym młodzieńcem, który mógł otrzymać mandat do 5500 koron, czyli powyżej 900 zł i punkty karne. Podobne przypadki nie są jednak rzadkością, lecz dzięki nagraniom z kamer kierowców policja namierza drogowych piratów, karając sowitymi mandatami.
Mundurowi mierzą się z różnym przeciwnikiem, jednak pewnego dnia padło na motocyklistę poruszającego się Hondą CBR 1000. Obiektem zainteresowania policjantów była bowiem nieczytelna tablica rejestracyjna i z tej przyczyny postanowili skontrolować kierującego, jednak ten zaczął uciekać, w dodatku z bardzo dużą prędkością. Pokonując okoliczne wsie, miejscami prędkość motocyklisty wynosi nawet 200 km na godzinę. Dochodzi do tego wykonywanie w sposób niebezpieczny innych manewrów. Akurat na drodze panował duży ruch, dlatego nie lada gratką dla funkcjonariuszy jest przebicie się przez kilometrowe korki. Na nieszczęście uciekiniera, radiowóz stale śledzi jego pozycję oraz nie spuszcza z oka, mimo bardzo dużego odstępu. We wsi Woice 49-latek popełnia błąd, wybiera zły kierunek ucieczki, wjeżdżając w ślepą uliczkę, gdzie dogania go policyjny patrol. Okazało się, że motocykl nie posiada ważnego przeglądu rejestracyjnego, w związku z czym nie powinien znaleźć się na drodze.
Wszystkie popełnione wykroczenia zostały przeanalizowane, a motocykliście groziła wysoka kara oraz zakaz prowadzenia pojazdów. Na jednej z ulic Pragi policjanci spostrzegają pojazd, którego kierujący zignorował zakaz wjazdu, dlatego patrol podejmuje szybką decyzję o zatrzymaniu delikwenta. Ten postanawia zawrócić i nie reaguje na polecenia mundurowych chcących przeprowadzić kontrolę drogową. W trakcie ucieczki kierujący Skodą popełnia ogrom wykroczeń, zwłaszcza poprzez przejazdy na czerwonym świetle, niesygnalizowanie wykonywanych manewrów, czy chociażby jazdę pod prąd. Nawierzchnia jest śliska i momentami Skoda traci przyczepność, co w końcu skutkuje zderzeniem z krawężnikiem, jednak uciekinier nie traci zapału do dalszej brawurowej jazdy. Powiem tak, na masce Skoda, w sercu chyba BMW, patrząc jak chodzi bokiem po tej ulicy. Przejazdy tego jegomościa na czerwonym świetle można by pokazywać w nieskończoność, lecz na szczęście więcej już nie będzie miał okazji nabroić, bowiem na kolejnym doprowadza do kolizji z suwem. Funkcjonariusze policji, stosując środki przymusu bezpośredniego, zmuszają kierującego do opuszczenia pojazdu, po czym zakuwają w kajdanki.
Podczas wykonywania czynności przeszukania ujawniają przy nim nóż, pałkę teleskopową oraz pistolet. Na szczęście w wyniku wyczynów drogowego pirata nikt nie ucierpiał. Mężczyzna był poszukiwany w całym kraju. Pewnego kwietniowego piątku około godziny 11 rano wezwani na pomoc policjanci jadą wesprzeć swoich kolegów, którzy gonią 41-letniego kierującego BMW, który prowadzi pojazd mimo nałożonego zakazu. Spotykają się na jednym z rond, skąd zaraz muszą zawrócić, by zatrzymać pędzącego zbiega. Prowadzący tylno-napędową rakietę mężczyzna był w przeszłości wielokrotnie karany za jazdę pod wpływem niedozwolonych substancji. Przodujący radiowóz stara się utrzymać BMW w polu widzenia, jednak pojazd porusza się na tyle szybko, że zadanie to staje się coraz trudniejsze. Na prędkościomierzu wartość osiąga momentami nawet 230 km na godzinę, co stanowi duże zagrożenie dla innych uczestników ruchu. Po wyjechaniu z leśnego odcinka kierujący BMW zostaje zablokowany przez chcących utorować drogę radiowozowi na sygnale kierowców i tym samym kończy się jego niebezpieczna ucieczka. Radiowóz dodatkowo blokuje mężczyznę od lewej strony, po czym policjanci zmuszają go do opuszczenia pojazdu.
41-letniemu mieszkańcowi Jablońca groziły srogie kary za popełnione na drodze wyczyny. Kiedy przekraczając prędkość zobaczysz błysk, nie musi to oznaczać, że stacjonarny fotoradar zrobił ci zdjęcie, lecz może to być po prostu nieoznakowany radiowóz. Tydzień temu w piątek czescy mundurowi prowadzili akcję kontroli przestrzegania ograniczeń prędkości przez kierowców, w trakcie której ujawnili wiele niewłaściwych zachowań, a ich pokładowy fotoradar nieraz rozświetlił ciemne ulice Moraw Południowych. Za przekroczenie prędkości o 40 km na godzinę w obszarze zabudowanym i o 50 km na godzinę poza nim grozi kara nawet do 25 tysięcy koron, punkty karne i zakaz prowadzenia pojazdów do 18 miesięcy. Będąc w Czechach, uważaj, kogo wyprzedzasz i z jaką prędkością, bo możesz dostać szybkiego olśnienia, że masz za dużo na liczniku.
Dobře dojďte. Naschledanou.
Bardzo dziękuję wszystkim oglądającym, cieszę się, że zostaliście do końca. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, a jak spodobał się Wam odcinek, zostawcie łapkę oraz komentarz. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał i widzimy się w kolejnym programie Policja w akcji na Stop Pirat TV.